Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, kogoś tu brakuje. O, a, a co to? Listy od dzieci już przyszły. Saruniu, witam cię w moim domu. O, będę już wstawał, bo dzieci czekają. O, to są moi mali pomocnicy. Te słodziaki są ze mną wszędzie. O, i tu też. Dobrze. Wezmę tylko moje okulary. O, o, już lepiej. Saruniu, przed zaśnięciem czytałem o tobie. Wiem, że jesteś cudownym dzieckiem. Jesteś z Polski, prawda? Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniesz i masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz spędzać czas z dziadkami. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie tańczysz. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Saruniu, a to chyba twoje zdjęcie z wakacji, ale cudownie. No dobrze, już wystarczy. Ech, chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci. To jest najważniejsza sprawa. E, nie, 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 zaraz, zaraz. Nie mogę wyjść w piżamie. Elfy znowu będą śmiały się z mojego wielkiego brzucha. Ojejku, muszę jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie. A, tak, tak, gwiazdeczko. Wiem, że to nie fryzura na bal karnawałowy. Czekaj, może wąsa podetnę. Nie, wąsa lepiej nie. Tysiąc lat mi rósł. A wąs musi być. Mikołaj bez wąsów, jak święta bez Mikołaja. Jak Flip bez Flapa. <laughs> No cóż, chodźmy już sprawdzić te listy. Iść. Ha, ha. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy. Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata. Zobaczmy, co tu mamy, o co mnie ktoś prosi.
O, ktoś zamówił sobie kucyka. Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misia. Dobrze, dobrze. Tylko nie widzę zamówienia na twój prezent. Czy aby na pewno jesteś na mojej liście grzecznych dzieci? Hmm. Hmm. Nie martw się, zaraz zapytam elfa obserwatora, który cały rok cię obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Witam elfa obserwatora. Tak, dzwonię w sprawie... A, już wiesz, o kogo chodzi, tak? Tak, tak, przekażę, oczywiście. A. Mhm. Saruniu, elf obserwator przekazał mi, że czasami nie jesz warzyw. Czy to prawda? Przekazał też zalecenie. Nie bój się próbować nowych rzeczy. Na pewno dasz sobie radę. Zaraz, zaraz, a lista grzecznych dzieci powiedział, że jest tu na biurku. Ojejku, jak ja teraz sprawdzę, czy jesteś na tej liście? Hmm, mam na to sposób. Pięknie. Co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu twoje zdjęcie. Mhm. Ach, czekaj, czekaj. A, a tutaj nie ma, tu też nie ma. O, chyba jest. A, cudownie. Znaczy to, że jesteś na liście grzecznych dzieci. A, gratuluję. Co jeszcze tu mamy? O. O, a to list od ciebie. Przeczytamy uważnie i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Saruniu. Hmm. Tylko co z twoim prezentem? <laughs> O, trzeba koniecznie zawiadomić elfy, że jesteś na liście grzecznych dzieci, żeby zdążyły zapakować prezent na sanie. Ach, wiem, co zrobię. Hmm, będę musiał wysłać ten list. No, leć, kochany. No?
Saruniu? Chodźmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z twoim prezentem. O, a co tam moje małe elfiki? A, o, a, o, faktycznie, zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Saruniu? Poznajesz? Hmm. Umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno cię kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończysz oglądać ten film, pamiętaj, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochasz. Kochane elfy, słuchajcie, mam dla was jedno specjalne zamówienie na prezent. Czy dostaliście ode mnie list? Tak? O, wyśmienicie. No to gdzie są te prezenty? Haha, tam. Saruniu? Twój prezent jest już na saniach. Świetnie, czyli możemy ruszać. Prezenty mam, renifery najedzone. Oj, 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 mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce. Cała naprzód, Rudolf! O, o, ale prędkość! O, ho, ho, ho. Pa, pa, moje elfy! Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Tylko gdzie ty mieszkasz? A, spytam elfa obserwatora. Halo? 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 A, zasnął chyba. Od dziś nazwę go elfem śpiochem. <laughs> Zobaczmy, gdzie mieszkasz. A to tutaj, prawda? O, wyśmienicie. Teraz na pewno do ciebie trafię. No, w drogę. Wesołych świąt i do zobaczenia wkrótce.
A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah.